Telewizyjnym, a więc przez cały czas trwa 21. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przez cały czas zbieramy pieniądze symbolicznie. Połowa dla dzieci, połowa dla seniorów. Mnóstwo gości, będziemy chcieli z wami być aż do godziny 24. Teraz w studio kolejni goście, ale zanim będą nasi gości, chcieliśmy wam pokazać, że każdy wolontariusz otrzyma od nas podziękowanie, specjalne podziękowanie. Ta maszyna Rikochu, za moment ja muszę nacisnąć. Już nacisnąłeś? Te maszyny nam to drukują, dostaliśmy to za zupełną darmochę, czego się bardzo cieszymy. I takie podziękowanie, godność otrzymają wszyscy, którzy wspierają orkiestrę, którzy grają razem z nami, tak jak chociażby pani Maria Hejno. Pani Mario, poznaliśmy się korespondencyjnie, przysłała nam pani swoje przepiękne rzeczy, które pani robi dla orkiestry. Nie, to ja pani wręczę, które są niesamowite. Cieszymy się, że pani do nas przyjechała ze Szczecina.
Dziękuję bardzo za zaproszenie, panie Jurku, i za akcję, którą pan podjął nie tylko dla dzieci, ale dla osób starszych. Ja jestem starszą osobą, więc pan wie. No ja mam 74 lata skończone przecież.
Niech pani pokaże tą piękną pisankę do kamery. Pani Maria nam robi takie pisanki, możecie je licytować na Allegro.
Mojej córki, dla pana pomocnik, żeby panu pomagał.
Ja to schowam. Pani Mario, ja ujawnię, pani Maria ma moherowy beret i taką panią Marię pamiętam ze Szczecina, to jest dla pani.
Panie Jurku, moherowy beret czy kapelusz ekstra, nieważne, ważne co pod tym kapeluszem czy beretem jest.
Pani Mario, dziękuję bardzo. Całuję mocno, proszę rodzinę całować, proszę być z nami, proszę bardzo. Halo, to ja, zwariowany reporter! Czyli bardzo cię serdecznie widzimy, Tomek Zimoch. Wielkie dzięki za te zdjęcia, to są między innymi zdjęcia, które są chyba robione przez Narodowy Bank Polski, jeżeli się mylę. Czy dobrze, ale mów.
Tak, to są zdjęcia sportowców, ludzi sportu. I kto ma kilkadziesiąt centymetrów wolnego miejsca, niech licytuje. Zośkę Klepacką, Monikę Pyrek, może i zwariowanego reportera, czyli mnie, Jurku, tutaj przypędziłem prosto ze Zakopanego, ale Zocha Klepacka, dziewczyna wiatr, fantastyczna osoba, która pokazała, że ma serce równie duże jak ty. Ona ma coś fantastycznego do powiedzenia. Zocha.
Licytujcie replikę mojego medalu Igrzysk Olimpijskich właśnie tutaj. Możecie zlicytować pieniądze. Zbieramy dla dzieci i dla seniorów.
Słuchajcie, piękne monety za tymi zdjęciami. Narodowy Bank Polski, który nam już robi takie prezenty od dłuższego czasu. To jest dla olimpijczyków. Słuchajcie, dotknę olimpijkę. Mogę dotknąć? Dotykam olimpijkę. To jest prawdziwa olimpijka.
Zocha po igrzyskach w Londynie ma dwa nowe tatuaże. Jurek, pokaż, pokaż, pokaż. To jest istotne.
Nowe tatuaże, bardzo piękne. Jest Zosia.
Bardzo dziękujemy. Narodowy Bank Polski, wielkie dzięki.
Jedna sprawa.
Chyba zwariowałeś. Jeszcze chcesz gadać?
Jedna sprawa, czy pozwolisz kiedyś relacjonować, komentować to, co tutaj się dzieje, bo sport przy tym to naprawdę mały pikuś.
Chyba ci nie pozwolę, ale bądź z nami. Wielkie dzięki ogromne, to jest Narodowy Bank Polski. Piękne zdjęcie i pojedziemy pod pałac. Halo pałac, halo pałac, halo pałac! Jest Warsaw Eagles. I moi drodzy, pałacu w tym momencie nie ma u nas na scenie Big Cyc! A my mamy Warsaw Eagles!
Drużyna futbolu amerykańskiego, zawsze jesteśmy z Wielką Orkiestrą. Dzisiaj biegliśmy w biegu Polisz się z cukrzycą. Mamy gadżety na licytację, koszulkę z podpisami zawodników, karnet VIP na wszystkie nasze mecze oraz możliwość treningu z tymi oto zawodnikami. Także zapraszamy Ciebie na mecze i wszystkich chętnych do licytacji.
Warsaw Eagles, czyli możemy się na nich oprzeć. To jest... O nie, nie da rady. Nie dało rady. Szybciutko mów.
To jest trójkowa płyta, którą z moją partnerką 2 lata zbieraliśmy podpisy. Podpisałeś się ty w środę w Trójce, podpisał się pan prezydent, Pat Metheny i kupa, kupa fajnych ludzi. Idziemy to oddać raz na Allegro, tutaj z moją partnerką.
Dziękuję partnerce, ale słuchajcie, Paula Sztam, to jest niesamowicie, czyli wnuczka wielkiego Sztama, papa Sztama.
Witam serdecznie. Jako prezes Fundacji imienia Feliksa Stamma Sztam Sport Promotion chcemy Ci uroczyście wręczyć statuetkę Felix Boxu, która jest wręczana dla najwspanialszych sportowców na turnieju imienia Feliksa Stamma na aukcję charytatywną, Jurku, dla Ciebie.
Dziękuję bardzo, piękna, tutaj masz ode mnie, piękna statuetka papa Sztama, czyli papa jest tutaj razem z nami. Już witamy, już witamy, jesteśmy. Oddaję po prostu wam mikrofon.
Cześć, wspólnie z dziewczynami, moimi ukochanymi projektantkami BIS-u zaprojektujemy dla tego, kto wylicytuje taką ładną sukienkę. Spotkamy się, rezerwuję cały dzień dla tego,